Cześć, w dzisiejszym odcinku Sapko Kebab Jana Pawła II, Warszawa. Restauracja została powiększona o połowę, została odnowiona i teraz dużo przyjemniej tutaj przychodzić i można zjeść tutaj. Zresztą tutaj przychodzi dużo cudzoziemców, więc jak chcę spotkać ciekawych ludzi, to jak najbardziej. Ceny umiarkowane, należące do jednych z wyższych, jeżeli chodzi o rynek. Na jedzenie trzeba długo czekać, około 20 minut, nawet czasami do 30. Dość duży ruch, ciężko jest zaparkować, jest toaleta, czystość jest na średnim poziomie. Ze znajomymi można tu przyjść, spędzić czas i smacznie zjeść. A teraz przechodzimy do oceny. Moja ocena to jest 7, czyli powyżej średniej. Jaka jest na rynku średnia, to jest 6. Także ocena 7. Na ocenę składa się niezła bułka, czyli dobrej jakości pieczywo, dobrej jakości warzywa. Też na plus zasługuje, że jest sól i pieprz na stole oraz dodatkowe sosy, jeżeli lubimy więcej sosów, możemy sobie dolewać do woli na kanapkę. Jest to rzadko spotykane i za to się należy pochwała, dlatego też tu jest duży ruch. Ludzie lubią po prostu takie wygodę. I na minus zasługuje mała ilość mięsa, 150 gram. Przypomnę, że to jest dość mało jak na kebaba. Raczej to wygląda na zwykłą kanapkę, a nie na kebaba, więc kebab jest tylko w nazwie. Dla niedowiarków przypomnę, że za 21 zł, czyli mniej więcej 2 zł więcej, możemy dostać McRoyala podwójnego, gdzie jest ćwierć funta mięsa wołowiny, gdzie wołowina jest dużo droższa od kurczaka i ćwierć funta czystej wołowinki w McDonaldzie, więc więcej jest w McRoyalu mięsa niż w kebabie. Cena jest podobna, więc nie rozumiem, skąd taka mała ilość po prostu mięsa w kebabie, bądź co bądź za 19 czy 20 złotych. Więc jest to duży minus, po prostu bułka jest duża, a dodatków jest za mało. Zdecydowanie za mało.
Więc jak lubisz tradycyjne kebaby, to raczej nie jest kebab dla ciebie, bo tym kebabem ledwo się można najeść. No niestety taka jest prawda. Dużym minusem też jest, że kebab potrafi być zimny. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że mięso potrafi być w lokalu zimne, więc jak zamawiasz na wynos, to tym bardziej możesz dostać zimnego kebaba, z dowozem tym bardziej. Więc Sapko niewątpliwie należy do czołówki pod względem smaku. Niestety na innych polach przegrywa z konkurencją, choćby wielkością czy cenami. Przypomnę Ci można, że kilogram wołowiny, nie wiem ile kosztuje, ale jest znacznie droższy od kurczaka, a w McDonaldzie możemy dostać więcej mięsa w kanapce niż w tym kebabie, gdzie nie można porównywać wołowiny do kurczaka pod względem ceny. No taka jest moja uwaga, ten kebab po prostu jest za drogi w stosunku do tego, co tam jest w tej kanapce. Mimo wszystko polecam, dużo ludzi tu przychodzi. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.